To już ostatni dzwonek dla tych wszystkich, którzy chcieliby jeszcze raz zobaczyć Plac Biskupi takim, jakim był dotychczas. Od teraz z każdym następnym dniem będzie to możliwe w coraz mniejszym stopniu. Właśnie ruszyły prace budowlane przy kompletnej przebudowie placu. Zanim na placu pojawią się drogowcy i fachowcy od zieleni oraz małej architektury, popracują tam gestorzy sieci. Mowa tu na przykład o gazowni, wodociągach czy infrastrukturze teletechnicznej. Dopiero kiedy te elementy zostaną wymienione, przyjdzie pora na sam plac. Wcześniej wykonawca zgromadzi tam niezbędne materiały budowlane i sprzęt. Podczas trwania remontu nie będzie możliwe parkowanie na placu i wokół niego. Plac po przebudowie będzie się składał z trzech stref. Tak w konsultacjach zdecydowali sami mieszkańcy. Tu, gdzie teraz znajduje się parking, od strony ulicy Krowoderskiej powstanie nowy plac miejski. W środkowej części nowego placu Biskupiego znajdzie się strefa dla dzieci. Nie zabraknie placu zabaw oraz ścianki wspinaczkowej dla najmłodszych. Resztę placu do ulicy Asnyka zajmie zieleń. Samochody będą mogły parkować na Biskupiej i na wyznaczonych miejscach dookoła placu, tak jak dotychczas. W ramach przebudowy zostaną też wyremontowane chodniki, nowy asfalt dostaną także uliczki okalające plac, na których wyznaczone zostaną miejsca postojowe. Pojawią się nowe ławki i fontanna. Elementy małej architektury będą wykonane ze stali i drewna.